Jeśli przyszłaś, przyszedłeś na świat jako wibracja 1 z podwibracją 10, a co to jest wibracja i podwibracja? Każda dusza wybiera sobie dzień, miesiąc i rok urodzenia. I sumując każdą cyferkę do cyferki z całej daty urodzenia, uzyskasz podwójną liczbę i to jest Twoja podwibracja. A sumując cyferkę do cyferki z podwibracji, otrzymasz jedną cyferkę i to jest Twoja droga życia. I jeżeli Twoją drogą życia jest 1 z podwibracji 10, to posłuchaj. Twoja dusza nie przyszła tu po cichu, ona przyszła inicjować, przypominać, zapalać. Urodziłeś się z kodem, który mówi: ja jestem początkiem, ale nie tylko początkiem dla siebie. Ty jesteś początkiem dla innych, inspiracją i iskrą i energią w ruchu. Wibracja 1, czyli ta twoja droga życia, to siła stwórcza. To ktoś, kto nie czeka, aż świat go poprowadzi. To ktoś, kto sam zostawia ślad. Masz w sobie niezależność, jasność decyzji, przenikliwą intuicję, a twój umysł pracuje szybko, kreatywnie i odważnie. Ale twoje serce, ono często widzi dalej niż oczy. Jako podwibracja 10 niesiesz ze sobą coś więcej. Wewnętrzne światło, ochronę z wyższego wymiaru, dar od Boga. Jesteś prowadzona, prowadzony nawet wtedy, kiedy myślisz, że jesteś sama. Dziesiątka to symbol boskiej iskry w człowieku, to liczba błogosławieństwa. Twoje decyzje, nawet te ryzykowne, mają duchowe wsparcie, bo ty jesteś prowadzona, prowadzony nie tylko przez rozum, ale przez coś znacznie większego. Twoje talenty płyną z tej wyjątkowej właśnie kombinacji. Masz dar inicjowania i zaczynania rzeczy od zera, odważnego podejmowania decyzji, przyciągania innych swoją wizją, widzenia tego, czego jeszcze nie widać, działania z poziomu serca, nie tylko logiki, szybkiej transformacji. Ty nie potrzebujesz lat, by się zmieniać. Ty nadajesz kierunek ludziom, energiom, ideom. Twoja obecność w jakimś miejscu zmienia jego energię. Tam, gdzie ty jesteś, zaczyna się ruch.
Oprócz talentów, tak jak każda wibracja i każda osoba nosi w sobie cienie, bo ty idziesz zawsze pierwszy, a ten osoba, która zawsze idzie pierwsza, dość często bywa samotna. Ty świecisz jasno i dlatego częściej przyciągasz cienie niż inni, a twoje wyzwania to poczucie, że musisz wszystko zrobić sam, sama. Masz lęk przed błędem i masz nadmierną kontrolę. Masz szybkie zniechęcanie się, zwłaszcza gdy coś idzie nie po twojemu, a dość często twoje zranienia z dzieciństwa tłumią twoją niezależność. Bardzo duża czasami presja na sukces. No i duchowa pycha, bo dziesiątka może myśleć, to ja wiem najlepiej. Pamiętaj, nie wszystko musisz robić, tworzyć sam, sama. Nie wszystko musi być perfekcyjne. I nie zawsze musisz prowadzić. Czasami wystarczy, że jesteś. A co mówią o osobach, które są wibracją 1 pod wibracji 10 w kronikach Akaszy? Masz taki przekaz dla siebie. Jesteś światłem, które zapala inne świece. Twoje życie nie jest po to, by było ciche. Twoje życie jest po to, by było prawdziwe. Nie musisz wiedzieć, dokąd idziesz. Wystarczy, że idziesz w zgodzie z sercem. My jesteśmy z tobą, cisi przewodnicy, strażnicy światła. Zaufaj, że twoje tak zmienia światy, nawet jeśli ich jeszcze nie widzisz. Masz pozwolenie, by być pierwszą, pierwszym. Masz błogosławieństwo, by zacząć. Masz prawo, by iść po swoje. Podobał Ci się ten filmik? Jesteś numerologiczną jedynką spod wibracji 10? Skomentuj, jak to czujesz. Jeżeli jesteś inną wibracją spod innej podwibracji, to zaobserwuj mnie, a będzie też na temat Twojej drogi życia i Twojej podwibracji. Jeżeli chcesz więcej, chcesz na przykład prognostykę dokładną Twojej daty urodzenia, Twojego imienia, nazwiska i wiedzieć, co Cię wspiera, jak z tym popracować, to napisz do mnie na priv. A teraz afirmacja dla wszystkich osób, które mają wibrację 1 spod wibracji 10. Idę własną drogą, tworzę świat w zgodzie z moją duszą. Z odwagą zaczynam, z ufnością działam i z miłością prowadzę.